Złom dobry, 31 maja. Sobota, godzina 4:15 rano. Na puszki się wybierano. <laughs> Odczułem wczoraj, że wyruszyć dzisiaj sobie na puszki rano. Jest piękny poranek. Ptaszęta cudownie śpiewają. A niektórzy o tej porze puszki zbierają. Zobaczymy, ile zbierzemy. Wziąłem sobie dwa duże worki. Chwytak, rękawice. Wszystko, co trzeba. Takie duże worki, naprawdę. No i pierwsze zbiory. Te puszki idą do skupu, więc nie będę ich jako proste, tylko zgnieciemy. Jeszcze coś w tym paśniku, panie kierowniku. Pierwsze trzy puszki, dobrze jest. Idziemy dalej. Cieszyn jeszcze śpi, jeszcze się nie budzi, a pewien złomiarz już puszkami się brudzi. <laughs> O, to się nazywa prawdziwa wolność. Wstać sobie w sobotę o 4 czy przed czwartą i wybrać się na zbiory, zapełniać swoje wory <laughs> pieniędzmi drobnymi, ale wszędzie dostępnymi, moi drodzy. Piękne. Chyba tak będę całe lato robił. O. Wspaniały poranek. Pieniądz sobie leży. Do kogo on należy? Czy on jest mój? Teraz już tak. Jest ciepło. Chyba się za ciepło ubrałem, moi drodzy. I przysiady, i gimnastyka. I pieniądz w moim worku znika.
Trochę się wahałem, wstać czy nie. Wstać, czy dalej sobie spać. Ale wstałem. Pięknie jest, powiem wam. Cywilizacja jeszcze śpi. Nikt nie przeszkadza. Policjanci mnie mijali, tylko spojrzeli. Spojrzeli. Ech, w worku pieniędzy przybywa. Piękne, ptaszki śpiewają. Cudnie jest. Polecam każdemu. Jedziemy na dworzec kolejowy, dalej jest autobusowy. Na dalsze łowy. Butelka zwrotna. <laughs> Pierwsza premia lotna. Chowamy do sakwy, bo ciężka. O tam, o tam, tam. Dworzec autobusowy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć paśników tutaj jest. Także myślę sobie, że coś znajdziemy. A to poranna galeria Stella. Czasami złomik namierzam. Teraz go zabrać nie zamierzam, ale wiem, gdzie jest. Mając rower, wiecie, można być w różnych miejscach ciekawych szybciej. O tak. Na przykład tutaj. <laughs> Jedna puszeczka i druga puszeczka. A tam na dworcu powiem wam, że była puszka tylko jedna. Ktoś chyba grasuje. Tam się udam, potem jeszcze jest parę koszy. Tam jest Olza i wzdłuż Olzy będę sobie jechał z godzinkę. Taką mam ochotę. O tak. I nad rzeką są puszęta. O tak, tak. Jeden grosik. Drugi grosik. I chyba tak, tak. Jest i trzeci, trzeci wleci. Coraz więcej pieniędzy. Gdybyśmy pojechali w lewo, czyli tam, to opuścimy kraj, bo to jest most graniczny.
I tam dalej już Czeska Republika. Ten dom to już są Czechy. Tam też jest ścieżka rowerowa i puszki. Ale tam się wybiorę w poniedziałek lub wtorek. A dzisiaj pojedziemy tą stroną Olzy, polską, i tam zobaczymy, czy jakieś puszęta są w koszu. Tutaj zero. Tutaj zero. Tu jest taka ciekawa instalacja. Tam poniżej jest tramwaj, taki wagon tramwajowy. Przystanek, zastawka Tramspot, stop raczej. O, proszę. Tutaj takie ładne. Taka szyna wygięta. Wygięta szyna, nowy symbol Cieszyna. Piękna jest przyroda. Piękna jest poranna przygoda. Kuku, panie kruku. O! Są pieniądze. Jest sakiewka. Jest dobrobyt. Mam dwie ręce, mam dwie nogi. Mogę się poruszać. Czy trzeba czegoś więcej do szczęścia? A, ja myślę, że nie. Jeżeli człowiek kompletny jest w swoim składzie, ma rower i worek, gdzie puszki kładzie. Smakować życie, nie spieszyć się. To właśnie osiągnąć chcę. Dość już miałem gonitwy, dość jazdy po autostradach, dość spędzania świąt na parkingach. Teraz czas wziąć życie w swoje ręce i robić to, co się lubi, a nie to, co się musi. Godzina 7:05. Dotarliśmy do końca naszej podróży. Skup złomu na Stawowej 18. Zobaczymy, ile te puszki są warte. Ile zarobimy, zaraz zobaczymy. Ja już po sprzedaży, jak widzieliście. Pieniądz sobotni. Pieniądz właściwie. 8 zł mi dali.
Także zanim kawy wypiłem, 8 zł zarobiłem. Same korzyści, moi drodzy, bo tak, gimnastyka, zarobek, film dla Was, dotlenienie, poruszenie się, trochę ruchu, trochę puchów. Wszystkiego dobrego, weekendu miłego. Dzisiaj robimy coś jeszcze, bo sobota, czyli cieszyński objazd śmietników, a ja jadę do domu wypić kawę. Mogliby skosić tą trawę. Wszystkiego dobrego, do następnego.